Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddała Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości, Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę to miście poszeko, pragtoferować, proszę Cię najpokorniej, Panie Suchyste, Matko Bosza, oraz wszyscy święci pokosowieni o duchowe przebudzenie narodu polskiego za każdą pomoc, z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wotu, która wytrysłaś wówczas z najsłodszego serca słowego, jako strój, miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przeć królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas paw swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc Szywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc ją synami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w pokę, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jako jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bodzkim piłatem, ukrzyszowan, umarł i pokrzepiam, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia z martwych stał. wstąpił na nie piosa. Dzieci poprawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Świętego, Święty Kościół Powszechny, Święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała z stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa. Na przepłakanie, sakrzechy nasze i świata całego. Klajek opolestej męki, mimiło siecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, się sieci dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, się siecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, się sieci dla nas i świata całego klejko polestej męki mi miło się nas i świata całego klejko polestej męki mi się cię nas i świata całego klejko polestej męki mi się nas i świata całego klejko polestej męki mimo się nas i świata całego klejko polestej męki mi się nas i świata całego dla Jego Polesnej Męki miejmy dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za naszej i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miejmy dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimiu się cię dla nas i świata całego, Klajko polestej męki. Mimiu się citle nas i świata całego, Klajko polestej męki. Mimiu się citle nas i świata całego, Klajko polestej męki. Mimiu się cię nas i świata całego, Klajko polestej męki. Mimiu się citle nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimo miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki mimo miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. klajeko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. klajeko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. klajeko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. polestej męki, mi nas świata całego. klejko męki mi, mi dla nas i świata całego ko klejko polestej męki mi się nas i świata całego. ko klejko polestej męki mi miło się nas i świata całego ko klejko polestej męki mi dla nas i świata całego ko klejko polestej męki mi miło się nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miejmy cię dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego Jezusa Chrystusa na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miejmy cię dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki mi się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mi się cię nas i świata całego, dla jego męki. mimo się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mi się nas i świata całego, Klajko jego męki. Mi się nas i świata całego, Klajko jego męki miło sieciet dla nas i świata całego, klejko polesnej męki, miimo sieciet dla nas i świata całego, klejko polesnej męki, miimo sieciet dla nas i świata całego, klejko polesnej męki, miimo sieciet dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, wyrój ci ciało i krew, Duszą i pustwo Najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasz i świata całego. Klajko polestej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego klejko polestej męki mimiło się cię nas i świata całego ko klejko polestej męki mimiło się cię nas i świata całego ko klejko polestej męki mimiło się nas i świata całego ko klejko polestej męki mimiło się nas i świata całego ko klejko polestej męki mimiło się nas i świata całego. Klejko polistej męki, mimo siedzi dla nas i świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, Zmieni się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa ciebie przyczyną prosi, tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad panami i Matko, piękna do Ciebie, przychodzą, przed Tobą. Jako krzesznik płaczący stoją, o matko słowa, aż nie kardzi słowami moimi, ale usłyszy łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko Posze to modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ ty wiesz najlepiej, ci i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebne. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzywci którzy nie ofiarują ich boku z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez Polestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez serce Boże, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący Wieczny Boże, osłoń nas przed oczami swych duchów. Sech posłużyć się chórami ludzkimi, aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu, działania demonów, szatana, swego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne spraw swojej łaskawości, powierzchne Boże, trucie świętej jedyny. Aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prawiedź Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Czystości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu święt, Duchu mocy, wspieraj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okien świętej miłości rozpalaj serce, serca, by w tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powierzamy Ci serca kapłańskie i sióstr Ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Święty Strzchołstyn z Panem Pokiem Akaja.